Surowce krytyczne są dla każdego kraju niezwykle ważne, bo stanowią o sile gospodarczej tego kraju. Są w pewien sposób bardzo istotnym gwarantem tej siły gospodarczej, bo proszę sobie wyobrazić fabrykę. Fabrykę można zamknąć, maszyny można zdemontować, przenieść do innego kraju i przy sprawnej logistyce cały ten proces może zająć od miesiąca do kilku miesięcy. Natomiast jeżeli mamy rudę, na przykład rudę miedzi, no to ona znajduje się w konkretnym miejscu, na konkretnym obszarze, w konkretnym województwie, w konkretnym kraju. W naszym przypadku w Polsce, na Dolnym Śląsku. Tego się nie da przestawić, tego się nie da przesunąć, więc jeżeli mamy spółkę Skarbu Państwa, taką jak KGHM, gdzie to Skarb Państwa kontroluje wydobycie tych surowców, która wydobywa te surowce, a następnie sprzedaje w kraju, eksportuje, bo przecież 80% naszej produkcji idzie na eksport, to to buduje siłę naszej gospodarki. Z jednej strony miejsca pracy, z drugiej strony podatki płacone centralnie, lokalnie. Wreszcie ten impuls do rozwoju, bo przecież wokół takiej firmy jak KGHM powstają inne mniejsze firmy. To jest 30 kilka tysięcy miejsc pracy bezpośrednio w KGHM-ie i ponad 200 tysięcy miejsc pracy w firmach, które dostarczają różnego rodzaju usługi, produkty, serwis, więc to jest niezwykle ważne. Niezwykle ważne jest też to, żeby kontrolować te zasoby poprzez kontrolę Skarbu Państwa. To nie jest przypadkowe. Kapitał to nie jest bezosobowa materia. Kapitał ma narodowość. Przekonaliśmy się o tym choćby dramatycznie 24 lutego ubiegłego roku po rosyjskiej napaści na Ukrainę. W historii przekonywaliśmy się o tym wielokrotnie. To właśnie amerykański kapitał, dlatego że był amerykański, świadczy o sile amerykańskiej gospodarki. Korea, przecież gość na tym forum, Korea Południowa, bardzo ważny partner, który coraz bardziej zacieśnia więzi z Polską. No przecież to koreańskie firmy, dzięki temu, że są w Korei, budują siłę Korei Południowej. Ta kontrola państwowa nad spółkami Skarbu Państwa pozwala przywrócić stan posiadania tych surowców strategicznych Polakom.